Cisnę sobie tym autostopem przez Kolumbię na ten wodospad, a tu pan sobie nagle wysiadł, kierowca, zostawił silnik włączony, pełne zaufanie. Widzicie, Kolumbia i się mniej stresują niż my Polacy tam. Bierzmy z nich przykład. Patrzcie, jakie Andy są piękne. Troszkę mi nasze polskie góry przypominają, które tak, tak mało zwiedziłem. Ale jeszcze zrobię południową Polskę sobie autostopem. A teraz sobie piję tak pyszną kawę. Wiecie, Kolumbia bardzo słynie z kawy. Na początku w ogóle jak dostałem tą kawę, to pomyślałem, że to jest jakaś z alkoholem czy coś i nie wiedziałem, czy to pić w ogóle. Ale ona ma taki posmak jakby whisky czy coś takiego. Zapach ma zupełnie inny, to jest w ogóle inna liga kawy, nie? Może to jest jakaś smakowa kawa, nie wiem. W każdym razie no rozwala mi to kubki smakowe, nie? Wow! Patrzcie, jaki wodospad. Widać go? So when you go to this waterfall, you get the package of sweets, water, apple, and there is like 3 hours walk, they said, but I don't believe it is. Look, it's over there. Kurwa, ile jeszcze? Ten wodospad się nawet nie zbliża jeszcze, chyba że zrobię zooma. Ej, no idę taką dróżką sobie hiking, nie? A jestem, zobaczcie, w jakich butkach sobie przyszedłem. O, zobaczcie, jakie błotko. O. Dobra, idę, nie będę narzekał. Jestem na wycieczce.
What the fuck? Nature is beautiful, okay? So powerful, I love this. Monkeys! Where are you? I paid like thousands to see you. Okay? I was working in France for one bowl of rice. Please come to me. No, jestem sobie już na drodze wyjściowej do domku. Znaczy do domku, jak ja w ogóle dojadę tam, bo raz, że ja w ogóle jechałem autobusem, autostopem, jeszcze musiałem się cofać, bo mnie źle poprowadzili. To nie wiem, jak dojadę, ale jak już dojadę, to znowu fajnie, protesty, slumsy, czyli to, co labradory lubią najbardziej, nie? Nie wiem, czemu ja to tak lubię. Może ten dreszczyk adrenaliny jest tam. Pewnie jak mi się coś poważnego stanie, to przestanę, nie? Chociaż nie wiem. Już przecież raz mnie tam okradli we Francji. Bez pobicia, ale karta zniknęła, nie? No, ja nie jestem jakby za bardzo odważny, także aż przechodzi to w głupotę, czyli no, nie wiem, nie wchodzę kurwa między gangsterów w piątkę, jak sobie stoją z bronią czy coś i <laughs> mówię, czy mają sprzedać broń, tak jak jakieś pranki robią na YouTubie. Tylko wchodzę sobie normalnie, z szacunkiem przede wszystkim, nie nagrywam im w twarz ani nic. Czasem z ukrycia nagrywam, jak widzę jakieś, wiesz, ludzi szczających pod siebie i kupy, kurwa, to już widzę, że jest ostro i tam mrugnięcie oka może nawet zadecydować o tym, czy dostanę w pierdol, czy nie. Także trzeba też trochę uważać, nie? W podróży też dużo czasu jest zawsze na przemyślenia. Wszędzie patusy próbują wywrzeć wrażenie, bo nie mają wrażeń w swoim życiu i to jest jedyna prawda. I każdy patus jest taki sam, słuchajcie, w każdym kraju. Na tych samych niskich instynktach działają i tego samego się trzymają. Chcą wysysać energię z tych normalnych ludzi, żeby się poczuć trochę lepiej. Bo niestety, ale mają troszkę hałas na stryżku i nie mają pieniążków. A bardzo by chcieli nowe Air Maxy, bardzo by chcieli żyć jak w teledysku. Raperzy im mówią.
No i co? I trzeba gdzieś to potem wylać z siebie, nie? No całą glinę taką. No i co tam jeszcze o tych patusach, bo chciałem. Najlepsze jest to, że na tych slumsach to wcale nie ma dużo takich agresywnych patusów, nie? Tam są ludzie, widać, że bieda, nędza, tak, ale są uśmiechnięci i to mnie bardzo zaskoczyło, że oni są uśmiechnięci, nie? Że taki 16-17-letni Sebastian, on i tak się do mnie uśmiechnie, zapyta, jak się czuję i to jest piękne, nie? No to by się mogli pouczyć nasi Sebastianowie.